Prezesie, drodzy członkowie rodzin oraz bliscy ofiar tragedii smoleńskiej. Umiłowani bracia i siostry, którym na sercu leży dobro naszej Ojczyzny oraz poszukiwanie prawdy o tym tragicznym i najboleśniejszym wydarzeniu w dziejach Polski. Znany dziennikarz francuski André Frossard w rozmowie z papieżem Janem Pawłem drugim postawił Ojcu Świętemu takie pytanie. Ojcze Święty, gdyby trzeba było wybrać z Ewangelii jedno najważniejsze zdanie, które Ojciec Święty by nam polecił? I dodaje dziennikarz, myślałem, że papież wypowie słowa Chrystusa: miłujcie się wzajemnie, jak ja was umiłowałem. Ojciec Święty jednak odpowiedział, wskazując na inne zdanie. Poznajcie prawdę, a prawda was wyzwoli. Przez taką odpowiedź Ojciec Święty podkreślił bardzo wydatnie wartość i moc prawdy w życiu człowieka. Rozważając cały kontekst tragedii smoleńskiej, trzeba odnieść się do pojęcia prawdy, która jest definiowana jako zgodność umysłu z rzeczywistością, jaka ją poprzedzała, kiedy ona się dokonała i jak się rozwija oraz jak się przedstawia na dziś po dwóch latach. Kaznodzieja w poprzednim miesiącu czerwcu mówił nam, że tragedia smoleńska pod wpływem mających największy wpływ na opinię publiczną mediów, niektórych przedstawicieli życia społecznego, artystycznego i politycznego zaczęła się drastycznie zmieniać do tego stopnia, że zaowocowała podziałami niewyobrażalnymi przed tragedią smoleńską. I dalej pytał, czy jest nadzieja, że to rozdarcie uda się pokonać? Z pewnością tak. Prawdziwa i trwała jedność może zaistnieć tylko na fundamencie prawdy i porzucenia drogi grzechu. Dalej.
Dalej kaznodzieja zacytował wypowiedź kardynała Stanisława Nagi z Krakowa, który w jednym z artykułów napisał: Katastrofa smoleńska jest to przede wszystkim zstąpienie w otchłań narodowej tragedii i zanurzenie w morzu boleści tych, którzy tragedią tą zostali dotknięci. I dodał: rozpoczęło się bezwzględne naigrawanie się z tej prawdy, nie mówiąc już o bezczelnym zacieraniu śladów oraz eliminowaniu dróg do jej poznania. Lecz przecież prawda, tak bliska, nie pozwoli się zdusić i raz po raz rozbłyska nagością swej oczywistości. Prawda lub prawdomówność, jak poucza katechizm Kościoła katolickiego, jest cnotą, która polega na tym, by się okazywać prawdziwym w swoich czynach i mówiąc to, co prawdziwe w swoich słowach, wystrzegając się dwulicowości, udawania i obłudy. Umiłowanie prawdy każe nam być szczerymi przede wszystkim wobec samych siebie, bez krętactw, zachowując jasne sumienie, nie rozwalając, aby się, nie pozwalając, aby się nasyciło zawinionymi błędami i ignorancją. Umiłowani siostry i bracia, pozwólcie, że w dalszym toku rozważania na temat prawdy odwołam się do wielkiego nauczyciela narodu spoczywających wśród nas tej archikatedrze Stefana kardynała Wyszyńskiego, prymasa tysiąclecia, który uczył: Wspólne naturze ludzkiej jest pragnienie nie tylko wolności, ale i prawdy. Prawda jest bez wymiaru, daje nie, nieograniczone możliwości umysłowi ludzkiemu, jest ogromna, jakże ogromna, jakże niełatwo ją ogarnąć, jak długo i cierpliwie na nią trzeba czekać. Nie da się ona zmonopolizować i zbiurokratyzować i nie może być jakiejś oficjalnej, urzędowej prawdy. Nie można wymagać od człowieka, żeby przysięgał tylko na te prawdy, które są mu łaskawie wydzielone przez akademię, ustroje, rządy i władze. Innym razem do naukowców powiedział: spór o prawdę, tragiczna to walka. Szczytowy jej moment, gdy Bóg staje przed człowiekiem i jest przez człowieka sądzony. Chrystus przed Piłatem.
Piłat, uzbrojony w potęgę władzy, czuje się bezpieczny w swej mocy, ale ten zasiadający na Litostrotos namiestnik Cezara jest nagle zaniepokojony. Oto stawiają przed nim człowieka i wiele skarg zanoszą ku, ku niemu. A on milczy. Kto ty jesteś? Lecz Jezus mu nie odpowiedział. Nie mówisz do mnie? Zasłyszał, że ten skromny człowiek Galilejczyk, prostak, utrzymywał, jakoby był królem. Toś ty jest królem? Pyta Piłat. Chrystus odpowiedział: Tyś powiedział, że jam jest król. Jam się na to narodził i na to przyszedłem na świat, aby świadectwo dać prawdzie. Wszelki, kto z prawdy jest, słów moich słucha. Rzecze mu Piłat, co to jest prawda? I po tym przypomnieniu sceny procesu Chrystusa prymas tysiąclecia snuje refleksję. Tu spotkał się mocarz, dufny w potęgę koni i wozów z prawdą. Prawda. Cóż to jest prawda? Ludzie piastujący władzę myślą, że mają wszelkie prawa. Nie czekają odpowiedzi. I Piłat nie czekał. Miał przecież władzę. Posiadana władza jest niebezpieczna, zwłaszcza dla lichot. Władza demoralizuje, w głowie przewraca. Piłat pyta, lecz nie czeka na odpowiedź. Toś ty jest król? To go niepokoi. Jest to refleksja na dziś, na nasze czasy. I dalej prymas tysiąclecia mówi, jakie są motywy walki z prawdą. Widzimy różne motywy walki z prawdą. Najpierw lęk, który ogarnia ludzi posiadających władzę, świat faryzeuszów i doktorów zakonnych. Najpierw lęk o władzę. Dlaczego ma umrzeć Chrystus? Motyw jest wybitnie patriotyczny. Przyjdą Rzymianie, zabiorą kraj nasz i naród. Trzeba więc zgnieść prawdę. W walce z prawdą każdy argument się przyda. Byleby on zginął, byleby prawda umarła. Wielkość prawdy przeraża. Jest tak olbrzymia i nieogarniona, że przekracza ludzkie możliwości. Bo człowiek, choć dumny jest ze swego umysłu, nie posiada aż tak olbrzymich możliwości. A więc lęk przed prawdą, przed jej bezkresną wielkością. Mnóstwo jest motywów walki z prawdą. Są prawdy wielkie, wspaniałe, wysokie i małe. Dla Heroda prawda to zabawka, dla Piłata zagrożenie porządku, dla Judasza garść srebrników. Spór o prawdę toczyć się będzie zawsze. Jest nim wielki sens dla człowieka, powiedział prymas tysiąclecia.
Siostry i bracia, kardynał Wyszyński poucza, że zasadą wartościowego wychowania i rozwoju człowieczeństwa jest żyć w prawdzie. Żyć w prawdzie to nie tylko znać prawdę, ale być niejako prawdą. Być tym, kim jesteśmy, nie tylko w naszych ukrytych myślach, ale w rzeczywistości. W liście pasterskim do Polaków z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku skierował wezwanie. Wzywam was, umiłowane dzieci Boże, do odpowiedzi za słowo, do odpowiedzialności za słowo. Połóżcie palec na ustach swoich, rozważcie każde słowo, zanim je wypowiecie. Nie mówcie słów burzących w ludziach ich wiarę, zasady moralne. Boży sposób myślenia. Skończcie z bezpłodną gadaniną, która nic nie tworzy, a wszystko niszczy. Słowo musi stać się ciałem codziennego życia naszego, aby wydać pożywny owoc dla głodnych serc. Wzywam was wreszcie do apostolstwa prawdy Bożej. Musicie dać świadectwo prawdzie, odważnie przyznać się do prawdy, do Chrystusa i Jego Kościoła. Musicie mieć odwagę mówienia o prawdzie, świadczenia prawdy uczynkiem i słowem. Umiłowani siostry i bracia, słowa pisane przed czterdziestu laty są na dziś, na czasie, na tę rzeczywistość, w której żyjemy. Spór o wyjaśnienie prawdy w sprawie tragedii smoleńskiej trwa i trwać będzie. Z troski o wyjaśnienie prawdziwych okoliczności nie wolno zrezygnować, tym bardziej, że wysiłki nie wolno zrezygnować, tym bardziej, że wysiłki przynoszą pewne rezultaty. Dlatego należy złożyć wyrazy szacunku i słowa uznania parlamentarzystom oraz wszystkim Polakom dobrej woli, którzy wykorzystują godziwe metody, by wyświetlić tę smutną, ciągle zakłamywaną rzeczywistość. Pewien dziennikarz napisał: kultura dzisiejsza, która nie potrafi dostrzec świętości ofiary i nie interesuje jej prawda o śmierci głowy państwa, jest głęboko chora. I ta kultura potrzebuje więc uzdrowienia.
Ta kultura potrzebuje więc uzdrowienia tak, jak ten niemowa, o którym mówi dzisiejsza Ewangelia. Jedyną drogą obok podejmowanych intensywnych starań wyświetlenia prawdy i zachowania zdrowego ducha jest codzienna, wspólna modlitwa. Dlatego módlmy się o cud przemiany naszego społeczeństwa. Prośmy o wstawiennictwo błogosławionego Jana Pawła drugiego, który tak ukochał naszą Ojczyznę i nas poucza. Poznajcie prawdę, a prawda was wyzwoli. Amen.